Tusk znowu zdradził interesy polskie, ale czy możecie być zaskoczeni, jak on cały czas to robi? Jesteśmy na konwencji Prawa i Sprawiedliwości w Katowicach i zaprosiłem gorącego gościa. Gorącego nie chyba ze względu na jego wygląd i urok, ale ze względu na to, że jest prześladowany. Czujesz się jako osoba prześladowana?
E, znaczy, ja się czuję dobrze, natomiast patrząc na sferę faktów, no to mamy e, Tuska i jego prokuratorów, którzy spełniają polityczne e, zlecenia.
O tym będziemy rozmawiali. Jest Michał Woś oczywiście z nami. A, i zapomniałem wam dodać, że jesteśmy w studiu dzięki uprzejmości telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Zachęcam was do oglądania tej telewizji, subskrybowania ich kanału na YouTubie, no i oczywiście subskrybowania mojego kanału. Ale chciałem wam opowiedzieć o zdradzie Tuska, który pojechał na szczyt Rady Europejskiej. Ten Tusk, który mówił, że w Europie go nikt nie ogra.
Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
No i ten Tusk, który mówił, że będzie troszczył się o interesy polskich rolników. I niestety dowiadujemy się od Niemców, no bo od kogo by inaczej. Mamy niby rzecznika polskiego rządu,
Miał pan na maturze z języka polskiego?
Bardzo dobry.
To jak brzmi miejscownik, miejscownik wyrazu dobro?
Dobry.
ale to z reguły od Niemców dowiadujemy się, co w trawie piszczy w tym polskim rządzie.
Bo, bo, bo rzecznik polskiego rządu jest zajęty po pierwsze dezinformacją, on zbiera punkty na portalach, które weryfikują prawdziwość informacji, on tam chce mieć jak najwięcej czerwonych, tak, punkcików, czyli dezinformować.
Tak, tak.
No a po drugie on się zajmuje podawaniem dalej, prawda, bo on się na Twitterze jakby daje dalej i mówi, jest super, nie? Znaczy to, także na, największe problemy polskiego rządu.
Tak, tak, tak. No niby mówią, że robią, a nie gadają, a jest dokładnie na odwrót.
E,
Gadają, a nie robią.
e, nie, robią, ale czy w polskim interesie? Możemy wspomnieć naszego kolegę Mariusza Kałużnego, który w dawnej T V P wystąpił.
To prawda. Tak, to było dobre.
Słynne pytanie, Tusk ma obywatelstwo polskie, ale czy jest Polakiem? Więc, ale to jakby schodząc na poziom konkretu, bo to wiadomo, możemy z uśmiechem, pokaż mi jedną rzecz, jedną w tym rządzie, którą Donald Tusk zrobiłby wbrew interesom Niemców.
Dokładnie. To...
Jedną, bo ja nie znam, <laughs> no to jest oczywiste. Ale druga sprawa, jak często, przecież to nie jest pierwsza rzecz, że o Mercosurze dowiadujemy się z prasy niemieckiej. Przecież ile, ile było tych rzeczy, kiedy nagle człowiek ma jakiś tam, mamy przegląd prasy, tak, gdzieś tam z jakiegoś Frankfurter Allgemeine Zeitung i się okazuje, że rząd niemiecki chwali się, ile to w tej Polsce osiągnął decyzjami Tuska.
Tak. No i właśnie o tej zdradzie Tuska chciałem wam między innymi opowiedzieć, bo mamy nagranie kanclerza Niemiec, pana Merza, nieurządzone Pegasusem, pana kanclerza, który mówi, wszystkie kraje, dwadzieścia siedem krajów Unii Europejskiej, nawet Francja, która rzeczywiście stawiała opory, wszystkie kraje zgodziły się na Mercosur.
Mamy nagranie. Nieurządzone Pegasusem nagranie. <laughs>
Czy Francuzi zgodzili się na Mercosur?
Alle. Wirklich durch. Alle zugestimmt. Einstimmig zugestimmt, alle siebenundzwanzig haben zugestimmt, dass die ständigen Vertreter dann unterzeichnen können.
Wszyscy, wszystkie państwa się zgodziły, wszystkie dwadzieścia siedem państw się zgodziło. Teraz sprawa wymaga ratyfikacji na poziomie Parlamentu Europejskiego, ale jesteśmy spokojni o to, że ta decyzja zostanie ratyfikowana.
Und insofern ist das hier ein klares Mandat. Und wie gesagt, braucht die Ratifikation noch im Europäischen Parlament, aber wir gehen
Jak teraz odbierać takiego Tuska, który mówił, że nikt go w Europie nie ogra, że będzie walczył o interesy, ale swoją drogą była zapowiedź, że on zdezerteruje, jak mówił na swoim spotkaniu chyba w Piotrkowie Trybunalskim, że co wy się przejmujecie? Chcecie powiedzieć mi, że wołowina z Argentyny będzie... Zresztą to Sylwia e, zaraz wam puści.
Znaczy... Zróbmy wspólnie tak, żeby oni się bali, bali polskiej wołowiny, a nie my argentyńskiej. Dlaczego Polak ma kupować... Ja nie kupię argentyńskiej wołowiny. Dlaczego my się obawiamy, że przyjedzie argentyńska wołowina, mówię, pokona te tysiące kilometrów i w sklepie się znajdzie i będzie atrakcyjniejsza dla Polaka? Nie, ja chcę, żeby Polacy kupowali polską wołowinę. Ona musi być konkurencyjna cenowo? Musi być.
To, to, to było celowe działanie. Tusk po to sobie robił ten grunt, żeby mógł teraz, e, no właśnie, odwracać uwagę opinii publicznej.
Background taki.
Bo zobacz, kto mówi o Mercosurze w tym tygodniu, w tych dniach. Mamy cały tydzień walenia, e, prawda, jakiejś afery, pseudoafery Pegasusa, podkręcania emocji, zwłaszcza z tą córką Tuska. W sensie nagle i ona musiała się objawić, on jako ofiara. Dlaczego? To właśnie chcą przykryć. Jest decyzja o podpisaniu Mercosuru, ma to być dziewiętnastego czy szesnastego grudnia, no w każdym razie przed świętami. Twarda, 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 twarda decyzja.
Taki prezent dla rolników na Boże Narodzenie.
No ale pamiętamy, pierwsza wielka pierwsza demonstracja, no to była demonstracja, gdzie Tusk przecież tak rozwścieczył rolników, że wysłał na nich policję. Były prowokacje, gdzie jakiś tam um, bruk, bruk był przygotowany.
No i ty, to możemy, możemy, możemy zdradzić naszym widzom, jak zapunktowałeś w oczach prezesa Jarosława Kaczyńskiego?
A to jest mniej istotne. To jest, no to
Ale to było ważne. To był taki prawdziwy opór z twojej strony.
po, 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 powiem, powiem czym. O, proszę bardzo, pokażemy.
No bo chodziło o to tak, że jechała taka, taki pojazd policyjny z pojazd policyjny z taką polewaczką.
O, to jest, to jest magiczna karteczka. No, armatka wodna, nie? Taka, taki, tak, ta.
Armatka wodna, która miała polewać rolników protestujących i, i Michał Woś, szanowni państwo, stanął z legitymacją poselską i powiedział: nie ma przejścia, jestem posłem, nie zgadzam się, żeby, żeby była...
No chcieli rozbić tą demonstrację. Znaczy wtedy się wycofali. Rzeczywiście była, był rozkaz, policja miała rozgonić ich, no jak w stanie wojennym normalnie użyć armatek wodnych i, i, i rozgonić towarzystwo. Haniebne. Wolną demonstrację zgłoszoną, gdzie nikt tam nie walczył, nikt się nie bił, ci, którzy się bili, to jacyś prowokatorzy ze strony policyjnej i jeszcze chcieli armatki wodne na ludzi, także sko- skorzystałem, skorzystałem, skorzystałem z...
No i zatrzymałeś. To szacunek, dlatego jesteś między innymi tym e, głównym, najbardziej prześladowanym. Ale szanowni państwo, rzeczywiście to, co Michał Woś powiedział, w tym tygodniu było aż tak sztucznie kreowane różne rzeczy, żeby odwracać e, uwagę opinii publicznej.
Dokładnie.
Twoja sprawa, o której zaraz porozmawiamy, sprawa e, rzekomego podsłuchiwania Kasi Tusk i wiele, wiele innych. Ale kolejny powód dotyczący zdrady Donalda Tuska to zgoda na E T S dwa. On przyjechał do Polski, powiedział: nie, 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 zablokowaliśmy, będzie rewizja, a jest dokładnie co innego.
Udało się wpisać dla nas kluczowe słowo, jakim jest rewizja. Rewizja, czyli Zmiany w tym projekcie wtedy, kiedy to będzie według państw członkowskich potrzebne i to oznacza jeszcze nie gwarancję, ale możliwość, a o to de facto szedł bój, możliwość przełożenia, z, zablokowania tego tak, żeby to nie weszło w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Ale teraz tak, bo wszyscy ciągle gadamy E T S, rachunki, rachunki za prąd to jest E T S jeden.
Co to jest?
Połowa mniej więcej rachunku za prąd to jest pseudopodatek, parapodatek, który płacimy Unii, bo Unia uważa, że węgiel jest zły, a niemieckie wiatraki są dobre. I po to, żeby prąd z niemieckich wiatraków był w cenie takiej droższej, no to trzeba węgiel dorzucić tam podatków, żeby ta cena była wyrównana.
To do, dochodzi do takiej, jesteśmy w Katowicach, dochodzi do takiej sytuacji, że gdyby węgiel był za darmo, to i tak byłby <laughs> drogi przez te podatki.
Ale to i tak byłby, i tak byłby w cenie prądu z wiatraków, biorąc pod uwagę te wszystkie subsydia.
Przez E T S jeden. Tak, tak.
I to jest E T S jeden. Ale teraz, szanowni państwo, Janek, no czeka nas Armagedon. Armagedon, bo my mówimy E T S dwa. O co chodzi? O rozszerzenie tego parapodatku unijnego nie tylko na prąd, na, na energetykę, tak, czy na węgiel, na inne rzeczy, ale na cały transport i na budownictwo. I jeszcze tam próbują oczywiście rolników znowu dojechać, jak zwykle, bo rolnik to jest zawód, zawód do wykończenia przez eurokratów.
Czyli to jest, czyli, czyli to jest totalna katastrofa, bo my jesteśmy bardzo silną y, krajem z bardzo silną branżą y, transportową. Y, mamy też silne budownictwo, potrzebujemy mieszkań.
Ale, ale pokażmy, tak jest, i przejdźmy na poziom konkretu. To oznacza, że na przykład paliwo to nie w pięć dziewiętnaście pójdzie, jak Tusk chciał,
Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to ile, po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem, po pięć dziewiętnaście.
tylko, drodzy państwo, plus pięćdziesiąt groszy na każdym litrze, pięćdziesiąt groszy. Tylko E T S dwa.
Na razie, na razie, bo przecież jak był wprowadzany E T S, to te ceny były tak niskie, że się nikt tym nie przejmował.
Na, na razie, na początek. No ja pamiętam, oczywiście, ja pamiętam czasy, kiedy było sześć siedem euro za tonę dwutlenku węgla, a potem w okolicach dwudziestego roku przebiło nawet sto euro, nie?
Po czym później doszły do dziewięćdziesięciu dolarów, czy tam dziewięćdziesięciu euro.
Za, za, za tonę.
No właśnie.
A to jest idiotyczna polityka, bo jakby my tu mówimy o konkretach, pięćdziesiąt groszy za paliwo dodatkowo na początek, a potem, potem oddajmy samochody, prawda, bo my musimy pieszo chodzić. Eurokraci mają swoimi tymi luksusowymi autami jeździć, bo te auta akurat nie będą objęte, prawda, najwyższej, najwyższej marki, nie będą objęte E T S-ami, ale te zwykłe wszystkie nasze, tak, to musimy do kosza to wyrzucić. Ale co, co oni chcą zrobić? Znaczy, bo my tu mówimy o konkrecie, prawda, paliwo, ale przecież popatrzmy na całą tą idiotyczną politykę. Znaczy to, to jest Zielony Ład do kosza po prostu, nie? Precz z Zielonym Ładem. Dlaczego? My, my, my dożynamy?
Ale to Tusk to mówi. Tusk miał konferencję, on mówi, że on zawsze był przeciwny.
A, on, on jest tak, pierwszy, pierwszy przeciw.
To Sylwia też proszę, żebyś puściła ten fragment. O, Tusk był przeciwny i w ogóle jest przeciwnikiem.
Dzisiaj mam gorzką, gorzką, ale satysfakcję, bo moi partnerki, partnerzy tutaj w, w Brukseli, oni naprawdę wszyscy mówią, tak, Polska, Polska wyprzedziła trochę w, w myśleniu pozostałych i, i byliśmy chyba no, najszybciej ostrzegającymi przed Przed dramatycznymi skutkami przesady albo takiej zielonej ideologii.
Ale teraz znowu, bo my tu mówimy już jakby skupiamy się na szczególikach, prawda, to tamto. Przejdźmy do ogółu, do takiego ogólnego poziomu spojrzenia. Przecież dwutlenek węgla wytwarzany przez całą Unię, to wiesz ile jest?
To jest pikuś, to, to siedem do ośmiu procent, tak.
siedem, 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 osiem procent całe, całego świata, nie?
Tak.
I my teraz zarzynamy tutaj bohatersko europejską gospodarkę, lećmy, bądźmy po prostu skansenem świata. I to, co my sobie zmniejszymy, to, to Chińczycy, Chińczycy, Hindusi, prawda, Brazylia, Ameryka Południowa, leci, leci i, i, i można te statystyki zobaczyć.
To Indie sobie skompensują, podniosą. Indie, Chin, Chińczycy, tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. To są, to, to są między innymi tematy, które są poruszane na tej konwencji w Katowicach. Jak Państwo widzicie, za naszymi plecami jest jak w ulu e, harmider, u, u, ulu idei, tak, są tu różne idee wykuwane, e, rzeczywiście paneliści chodzą, naprawdę tych paneli ponad sto dwadzieścia pięć paneli.
Ulu, ulu idei, ulu idei. I kiedy my w Katowicach, piękne hasło, dyskutujemy o programie, czyli co zrobić od pierwszego dnia, gdyby nam państwo zaufali, że będziemy znowu rządzić, albo jak najszybciej, od pierwszych godzin konkretny plan, konkretny pakiet po to, żeby Polska wróciła na drogi rozwoju, a nie była, nie się zwijała.
My rozmawiamy, my rozmawiamy o Polsce, oni rozmawiają o sobie, bo zmieniają nazwy i się tam...
Nie, my, my rozmawiamy o Polsce i programie, a oni o tym, jak zmienić logo. To oni mają nowe logo, to jest sukces, sukces Platformy.
Tak, tak. Ale to już kiedy, kiedyś już mówiłem, że jak jakiejś knajpie, jak jakaś restauracja jest beznadziejna, nie idzie tej knajpie, to musi zmienić nazwę, zmienić szyld i liczyć na to, że ktoś to kupi.
Puste, a co, a co będzie? Bo było puste serduszko, co teraz będzie? <laughs> Szyld. Tylko wiesz, bystry człowiek zmienia szyld, a Tusk zmienia nazwę Koalicja Obywatelska na...
Na Koalicję Obywatelską.
<laughs> A teraz, a logo, logo jak zmienią?
<laughs> Geniusz, geniusz.
Z pustego serduszka co obstawiasz?
No nie wiem, ale chciałem na koniec jeszcze porozmawiać o twojej sprawie, bo z kim bym tu nie rozmawiał, wszyscy są zbulwersowani, podchodzą do ciebie ludzie, wyrażają wsparcie, no bo szanowni państwo, zrozumcie to, bo w mediach są różnego rodzaju informacje i niektórzy myślą, że Michałowi Wosiowi zabrano dwadzieścia pięć milionów złotych i się zastanawiają, a skąd on te dwadzieścia pięć milionów ma?
To będzie... To bym, jak, jak, jakbym miał dwadzieścia pięć milionów, to bym cię częściej zapraszał na obiad.
No właśnie.
<laughs> A teraz to ty mnie musisz, słuchaj, jestem człowiek bez majątku.
Temu człowiekowi spo, spo, Bodnarowcy, dzisiaj Żurkowcy spo, sprowadzili sytuację, że ma minus dwadzieścia pięć milionów złotych na koncie.
Także...
Wy wyobrażacie sobie to?
Ale, Janek, a dwanaście groszy?
Minus dwadzieścia pięć milionów złotych. No tak, dwanaście groszy, tylko nie płacz proś.
Dobra, konkrety. Dwa wątki. Znaczy jeden to oczywiście kasa, pieniądze, zabezpieczenia. To sekundkę o tym powiem, to jest ciekawe za, za sekundkę, ale wyjdźmy z czego to wszystko. Znaczy kuriozalny polityczny proces, polityczny, i to już nawet dziennikarze z drugiej strony sceny politycznej, którzy nas wściekle atakują, wprost
Tutaj, tutaj tweet Bianki Mikołajewskiej, takiej funkcjonariuszki partyjnej de facto Platformy, która mówi, co oni ci prokuratorzy robią.
na przykład. I ona mówi, jest, jest, jest mi smutno, czy jak tam na pewno Sylwia zacytuje, czy smuci się ta pani, że, że oni coś tak. Dlaczego? Bo to jest kuriozum. Znaczy w dwa tysiące siedemnastym roku zarządzałem, od osiemnastego już nie, ale w siedemnastym miałem pod sobą, nadzorowałem Ministerstwo Sprawiedliwości, Fundusz Sprawiedliwości. I było dziesiątki dotacji porządnych na pomoc ofiarom przestępstw, bo są pieniądze dla ofiar przestępstw, ale też na przeciwdziałanie przestępczości. Platforma wmawia wszystkim, że to pieniądze dla ofiar przestępstw. Tak, tylko droga Platformo, ty Tusku, ty Kto tam był? Kwiatkowski, nie, Budka jeszcze był ministrem. Jak oni rządzili, to oni na ofiary przestępstw, pamiętasz, dawali po dziesięć milionów.
No grosze, grosze, tak.
W naszych czasach sto milionów mniej więcej nawet rocznie, ale to na marginesie. Ale też jest cel Funduszu Przeciwdziałania Przestępczości. Kto nie wierzy, otwiera sobie ustawę, artykuł czterdziesty trzeci, kodeks karny wykonawczy i tam jest wskazane tak. Środki funduszu przeznacza się na jednostki sektora finansów publicznych, ja już to z pamięci cytuję, na działania związane z wykrywaniem przestępczości. No to pokaż mi, Janek, cokolwiek, cokolwiek,
No nie ma lepszego sposobu na wykrywanie przestępczości jak techniki operacyjne, które służą wykrywania szpiegu, do wykrywania szpiegów i poważnych przestępców.
niż urządzenie. Oczywiście. Znaczy, ale nawet szpiegów czy inne, ale urządzenie do kontroli operacyjnej.
Ale to, to wszystko jest spór merytoryczny, ale najbardziej chyba łatwiej, najłatwiej wytłumaczyć, że z państwowego, z państwowej instytucji na państwową instytucję nie dotykałeś tych pieniędzy, nie miałeś z niej w ogóle, nie dotykałeś, nie miałeś nic wspólnego.
Powiem ci, nie widziałem na oczy dwudziestu pięciu milionów jeszcze w swoim życiu.
Traktuje się jakbyś na koncie. Dzięki, dzięki Żurkowi widziałeś, tylko że z minusem.
<laughs> Minus, tak, tak.
No, genialne.
I teraz co oni zrobili? Znaczy, dali zarzut, jakieś tam przekroczenie uprawnień inne, absolutnie naciągane, bo miałem podstawę prawną, więc działałem zgodnie z prawnie.
I korzyść osobistą, i korzyść polityczną.
To jest korzyść polityczna, nie ma czegoś takiego w kodeksie, ale osiągnąłem korzyść polityczną. Cóż, natomiast to, to zarzut jest przywłaszczenia środków. I teraz, żebym ja te środki przywłaszczył, drodzy państwo, to ja powinienem podejść do kasy, do okienka w kasie ministerstwa, zapukać do pani, powiedzieć, proszę bardzo, tu jest, proszę mi dwadzieścia pięć baniek, tak?
Proszę mi wypłacić dwadzieścia pięć milionów dla mnie.
Podnieść reklamówkę z Biedronki, jak tam Tusk, czy syn Tuska, kto tam reklamówkę z Biedronką, coś tam, nie wiem.
No, coś tam było, tak.
Tam bym do tej reklamówki z Biedronką sobie wrzucił te dwadzieścia pięć baniek.
Już by były twoje.
Podreptałbym wtedy do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, no niedaleko, bo to jest ileś tam, kilkaset metrów od Ministerstwa Sprawiedliwości, do pana Bejdy, do szefa C B A.
No. I byś powiedział, to są moje, ale ja w czynie gestu jakby charytatywnie oddaję te pieniądze.
Ja mam moje dobre serce. Panie Bejda, moje dobre serce i altruistyczny gest. Niech państwo polskie kupi sprzęt, urządzenie do łapania bandziorów.
No niektórzy mówią, że jesteś frajerem, bo trzeba było wziąć te dwadzieścia pięć milionów, wyjechać i by cię nie złapali. No ale...
Wie pan, wie pan, panie redaktorze, <laughs> panie pośle, e, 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 Giertych mdlał, jest omdleuszem i był na wakacjach w Rzymie, wyjechał, zwiał.
<laughs>
E, ja powiedziałem, ja nie będę mdlał, bo jestem państwowcem, uczciwym człowiekiem, a nie, a nie, a nie złodziejem, jak niektórzy z Polnordu, nie?
No bo jesteś uczciwy, nie masz sobie nic do zarzucenia.
To proste.
Dokładnie.
Natomiast i to jest ten wątek jakby absurdalnego przywłaszczenia środków. Jak gdzieś przywłaszczyłem, chciałbym to zobaczyć. Natomiast oni w związku z tym, że doszło według nich do takiego przywłaszczenia, prawda, to wymyślili sobie, że muszą mi zabezpieczyć majątek. Weszli na konto.
Że muszą odebrać te dwadzieścia pięć milionów, które ty zabrałeś państwu, niby zabrałeś państwu dla siebie, więc teraz ty masz to oddać.
Ze wszystkiego, co mam. Tak jest. Tak. A potem dałem państwu. Tak, jeszcze raz mam oddać.
Więc tak.
I tak, e, zajęli rachunki bankowe, zajęli dom nieruchomo, mam, miałem jeden dom jest na mnie, tak prawda, to jest mój dom, więc po prostu e, hipotekę tam wpisali. Zajęli samochód, bo to jest cały mój majątek. No i ja oczywiście nie, gdzieś tam widziałem, jak działa Tusk i się zachowuje, więc Na moim koncie przy tych minus dwudziestu pięciu milionach zabezpieczenia, które tam było, e, zostało, drodzy Państwo, dwanaście groszy.
No.
Ty jesteś lepszy, możesz <laughs> pośpiewać Kazika. Więc ma dwanaście groszy Żurek, Tusk, weźcie sobie te dwanaście groszy, proszę bardzo, to mój wkład. E, tylko teraz tak, po co oni to robią? Jeszcze wmawiają, to jest ciekawe, bo generalnie środki tego rodzaju służą zabezpieczeniu postępowania przygotowawczego, tak to się fachowo nazywa. Czyli prokurator ma śledztwo, boi się, że taki delikwent mu w tym śledztwie będzie utrudniał, mataczył, przeszkadzał, ucieknie, dogada się z kimś na jakieś zeznania, no to daje zabezpieczenie, tu poręczenie, tu zabezpieczenie, żeby ten majątek gdzieś tam nie zniknął. I to się robi kiedy? Na początku śledztwa, na dzień dobry.
No tak, tak. To...
A nie, a nie na koniec, oni ostatniego dnia, kiedy wysłali, wysłali do sądu papiery, na, na ostatni moment.
Nie, myślę, to wszystko jest paranoiczne, to jest w, o, o, poruszamy się w oparach absurdu, ale jednak to, że y, zabierają dwadzieścia pięć milionów, znaczy nie zabierają, tylko blokują, nie ma, nie ma tych dwudziestu pięciu milionów, ale blokują te dwadzieścia pięć milionów, no to jest najbardziej, to, to, to jest niespotykane, to, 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 to jest przekroczona, y, wszelkie granice zostały przekroczone na, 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 na kanwie twojej sprawy.
Ale dlaczego? Po, po, po... Tak. Nie ma ich, to jest ważne. Nie było tam na koncie, nie ma. Nie mam. E, no, no pewne, pewne standardy Tusk z Żurkiem e, wyznaczają i myślę, dzisiaj dyskutujemy o, o konwencji Myśląc Polska, e, co ich spotka w przyszłości.
Od... No myślę, że tak.
Nie wiem, czy coś takiego.
Myślę, myślę, szanowni państwo, że otworzyli puszkę Pandory. E, Jesteśmy też po to, żeby tego typu przestępcze działania rozliczyć. Zapraszam do oglądania mojego kanału, subskrybowania, lajkowania i komentowania. Najchętniej komentarze wspierające Michała Wosia. Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne, pozdrawiam.